Patrz, jaka ona jest skandynawska, ona jest przepiękna, może ona jest przepiękna. Ona ty sra tym z tyłu, a człowieku, jakie bąki puszcza. Znaczy no, nie powinienem gadać tak w kontekście kobiety, ale ona wali takie rodzyny, przysięgam ci, i jeszcze non stop, ona teraz mówi, że przez okres. Ona wali takie klamoty. Dobra, zamawiam Ubera. Odbiór za 7 minut. Carlos po nas jedzie. <laughs> Kurwa. No nie, nie jest zbyt podobny do pieseczeczka, nie? Carlos. W sumie wygląda trochę, bo Carlos, nie? Samochód stracony. Dobra, nieważne. Za 4 minuty, za 3 minuty mamy Carlosa. No. Wiesz, że jak z Lizą tam się ten, znaczy no ja nie byłem z nią, nie? Ale jak byłem z Lizą, tam wiesz, to wiesz, że ona też ciągle mówiła, że chce się opalać? Też nie wiem po co, ale serio. Tak się zastanawiałem po co, nie? To jest tak, jakbyś wziął białą farbę i malował kartkę na przykład, nie? Tak mam wrażenie. Carlos? Halo.
Tak.
Francisek, no. Kto szybciej dochodzi, mężczyźni czy kobiety? Mężczyźni. Chociaż tutaj zależy. Zależy. No co?
Chyba sobie żartujesz.
Co? No zależy.
No, nie wiem.
Czyli mnie okłamujesz?
Nie okłamuję cię, tylko po prostu no.
No jak często mówisz, że często mówisz, że ja już... Że ty byłaś pierwsza. Ej, zobacz na te fale, ja na pewno nie wypływam z plecakiem tam. Czemu oni nam... Ale to nie ma opcji, no zobacz, no przecież to jest... To nas zmiecie. Ej, mi się już, serio, w sensie nie, że ja się boję, bo ja się nie boję. Ej, co? Ty chyba, oni sobie chyba jaja robią. W sensie nie, że niebezpieczne. To już wiem, dlaczego tam było napisane high level. Bo boję się, przysięgam, że serio boję się o plecak. Dziwne, że na morzu fale. Człowieku, to nie jest morze, tylko ocean. No chyba, że tu będzie jakoś, nie wiem, on zna jakieś trasy bez fal. Maja umie chyba, umiesz pływać, nie? Influencerka! Chodzi tylko i wyłącznie o plecak. O kurwa, kogo nie ma.
Hello. Hi.
Hello, get your guide, kayak?
Morning.
Yeah.
We are only one?
Yeah, you are.
O. <laughs> O, czyli wszyscy się przestraszyli fale chyba.
You are Franciscan.
Franciszek.
Tak. That. <laughs> Sorry.
Jest, Franciszek.
Czyli ona będzie prowadziła kajak?
Ej, czekaj, nie, my będziemy we dwójkę albo pojedynczo.
Ja pierdolę.
Ej, czyli naprawdę będziemy, bo generalnie...
Ale ja nie chcę sama. To ja odpadam. To ja mogę popatrzeć, ja nie chcę sama.
Nie chcesz?
No.
No to ja cię wezmę od tyłu po prostu.
Weź mnie na tył.
Okay, let's go.
Okay. And where do we start? There or?
Yeah, over there.
Is it possible that we drop from kayak or fall from kayak or it's...
If you want, yeah.
No, we don't want, but <laughs> I'm not scared of her, but I'm scared of my gear, no.
Okay.
Nie wiem, Maja, będziesz musiała założyć jakiś ręcznik na stopy, bo ja nie pozwolę, żeby twoje stopy ktoś widział, bo one są ekskluzywnie dla mnie.
I don't know if you need to go to the bathroom to change or something.
Now I've been to already, so.
Yeah, you are going all of that. It's going to be wet.
Oh,
Okay. <laughs> You come to our water activity.
Very wet or no? Because I'm really scared of the gear there.
If it's not waterproof, I don't recommend.
Ah, okay.
He has a change of it.
Okay, it's alright.
O, no dobra, będzie z przodu, nie, będzie z przodu, nie będziecie widać. Mam nadzieję przynajmniej. Ty nie masz stanika? O Boże, Maja.
No patrz.
No i wiesz, ile osób będzie zaraz, wiesz, co ludzie robią takich rzeczy pojebane. Masz to? Ja się stresuję trochę, wiesz? Ej, Maja, w tym tygodniu podobno wieloryb połknął kajakarza. Ale poważnie, i go wypluł później.
Możesz przestać?
Ale serio widziałem takie coś. Ale to nie tutaj, to jakieś kilkanaście kilometrów stąd. Oh shit.
Can you grab in the back, please?
Weź z tyłu złap.
You grab it. No, no, you grab it.
A, okej.
Yeah. Okay. What's your name?
Maja.
Maya? Okay. I need you first.
<laughs> Weź podciągnij sobie spodnie. O Boże.
Yeah. Good. You remember the
O kurwa, jak ja tam wejdę, ja się przecież mi to nie utrzyma takiego grubasa.
Ej, Franek,
Uff, czekaj, czekaj.
ja chcesz tu wejść.
Okay, how are you feeling? Good?
O, it's alright. Weź, nie, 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 jak ona mówiła? W lewo, dobra, ja będę... Weź, Maja, Maja, pedałuj tamtym. O kurwa, prawie przyjebaliśmy wódkę dla chłopaków. No, czekaj, jak ona mówi? Chwilę, weź pomyślmy na chwilę. Jak idziemy w lewo,
No, w odwrotną stronę.
to czemu ty pedałujesz w prawo, a ja w lewo?
Chcę na tam wpłynąć?
Nie, no na pewno tak nie działa. Poczekaj.
Ja dobrze myślę.
A daj mi na chwilę popedałować.
Poczekaj na nie.
Dobra, poczekaj, ja nie będę, wiesz, żeby oni zauważyli od razu, że ja nie jestem z pierwszej łapanki, kurwa.
Okay, we are not going to get out right away. We are going to do some exercises to see how you are.
Okej. Okej, najpierw będziemy mieć ćwiczenia, żeby zobaczyć, czy w ogóle na falę wypłyniemy. Ej, zmoczyło ci psiarkę? Bo ja mam mokrą dupę już. No mi mam z mokrą dupę. Ja chyba zdejmę skarpetki.
Ja chyba też.
Nie, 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 Maja, ty na pewno nie, od razu ci mówię. Zdejmiesz skarpetki, to zrobisz to specjalnie, ja będę wiedział. Dawaj, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo.
Ja się śmieję.
Okay, where do we go now?
Into the front, turn around.
Okay, and...
Okej.
Ah, easy. Mamy się obrócić, jeszcze nie wykminiłem tego. Czekaj, dobra, na razie myśl. Po prostu...
Ona mówiła, jak się obraca, że trzymasz chyba jakoś. No tak wiesz.
Poczekaj. Dobra, i teraz patrz. No patrz. O. No trzymaj tam, trzymaj tam, trzymaj tam. <laughs>
Ej, Boże. Dobra.
Ej, dobra, chyba będziemy wypuszczeni na tę falę. Poczekaj, ja zdejmę ten telefon może faktycznie.
Okay, same thing, but now both of you, not only you.
Okej.
A, czyli we dwóch będziemy się obracać. Dobra.
Okay, go over there and turn around again.
Okej. Dobra, Majka.
Czyli co, ja mam trzymać, czy raz?
Właśnie nie wiem teraz, jak mamy to zrobić, żeby ona to zaliczyła. Już?
No i co?
Obracamy się?
Ja nie wiem.
No obracamy się, tylko jak?
Dobra, teraz w lewo, lewo trzymaj, lewo.
Nurkujemy?
Nie, prawo. Nie, lewo. <laughs> Nie, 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 nie wiem, <laughs> nie wiem.
No, prawo, prawo!
No dobra, dawaj. Dawaj i lewą, lewą stroną. Bujaj tylko lewą stroną, bujaj tylko lewą stroną. Ech.
Czekaj.
A nie. Nie, <laughs> kurwa, co my robimy? Na left musisz. Ja też się pojebałem. Ej, czekaj, skręcamy w prawo, to musimy lewo. Dobra, na logikę to po prostu trzymać. Okej, it's alright. Lewo, prawo, lewo.
Robimy teraz razem, czy...
Dobra, prawo, czekaj, lewo, prawo. I ja ci powiem, kiedy masz napierdalać.
Ale w co?
Po prostu, nie wiem.
Wiosłami.
Dobra, i teraz napierdalaj. No i zajebiście, kur... Nam ma nie zaliczyć to mają nam już. Okej, it's alright. <laughs> Dobra, wyjeżdżamy. Ej, jesteśmy tak blisko wody, ja się tak stresuję tym, że nie daj Boże, nie daj Boże nam wylecimy i mamy po plecaku. Serio mam po plecaku. Ej, czemu już takie wiry tu są? Ej, nie wiem, czy my chcemy serio na ten ocean.
Ej, wcale mi się to nie podoba. Ja nie chcę.
Maja, w razie czego jakbym pierwszy plecak uratował, a nie ciebie, to jest okej?
No to jesteś świnia.
Dobra, jakoś to będzie. No ta pani najwyżej przecież, ona na pewno ma szkolenie jakieś. Ej, zaczyna się. Ej, zobacz te fale. What the fuck? Ej, bo zaczynają się fale. Patrz, jak się rozbijają. Dobra, tu jeszcze nie ma tragedii chyba. Ej, buja to już, Maja. No wiosłuje.
Wiosłuj ze mną.
O Boże, ej, woda się w ogóle nalewa z dwóch stron. Ej, ej, kurwa.
Ja już chcę wracać.
Ej, już się nie rozpali tylko.
A to jest okej.
Ej, podnosi mnie normalnie. Dobrze, dobrze kręcisz, Maja. Dobrze, jesteś dobrym partnerem kajakowym. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo. O kur... O kurwa! Ej! Ej, w razie czego ona umie nas uratować. Trochę bliżej do niej. Ej, my się prawie wywalamy co chwilę, jak coś, ja to widzę z tyłu. Najgorzej, że nie ma tutaj, jesteśmy dosłownie na wodzie, nie ma jak się... W ogóle nic dookoła nas nie ma.
O, coś buja.
Buja, buja.
Dawaj płyń, no bo ty czytasz coś na telefonie robisz.
No, bo chcę...
A my jesteśmy na kajaku, na środku oceanu.
Oj tam, oj. Ej, ona serio myśli... A?
When did you start your...
4 years ago. Yeah, it was startup and I get money from European Union. Yeah, and have 51% of działalność, jak się nazywa. Maja, po co mówisz, że to nie sprawa? Zaraz wychodzę na jakiegoś debila. Ona teraz serio myśli, że jestem jakimś kur...
Myśli, bo
Nie wiem, ona, zobacz, odjechała, już mam je za kompletnego debila jakiegoś. Serio, już mi się nie chce. Ja już chcę stąd uciec, bo się... Nie wiem, teraz musisz to jakoś obrócić, serio. Nie wiem, jak to zrobisz, ale no powodzonka. Ja wyszedłem na debila totalnego.
Ale ona się śmiała.
Nie, ona się nie...
Śmiała się.
Boże, ale czego ty nie rozumiesz? Czego ty nie rozumiesz?
Majka ma rację, oddaj Majkę, oddaj Majkę, oddaj Majkę.
O Jezus. Albo jeszcze gorzej pomyślała, bo ja akurat mówiłem o tym, skąd mam pieniądze, a ona pomyślała, że jak mówiłem o tym, skąd wziąłem pieniądze, że to jest nieprawda i pomyślała, że ja mam pieniądze od starego i że kłamię, skąd mam pieniądze, żeby się, bo wstyd się przyznać, że mam pieniądze od starego. Maja, Jezus ci wybaczy. To ci mogę powiedzieć.
Mi się już żyć.
<laughs> No nie ochlapuj mnie! No kurwa! Maja! O, teraz to zaczęłaś taką wojnę. <laughs> No co? Dobra, to był żart, już to był żart, serio. Dobra, to był żart, chodź. Chodź! No to był żart! Już. O Boże. Dobra, to był żart. No właśnie, tu masz 16 stopni słońca, jeszcze nas
No super, no.
oddaje swój blask.
A oblać cię?
No jestem oblany.
No to ja cię mogę oblać.
No tylko telefonu nie oblewaj, kurwa. I plecaka. O Boże, no Jezus. Już lepiej ci?
Tak. Bo powiedziałam coś, co mi się nie spodobało.
Spoko, już się nie odzywaj do mnie. Nie odzywaj się do mnie już. Bo teraz jestem zdenerwowany. Nie wiem, zepsułaś mi telefon. Jaki tu spokój. Na, na, na. Nikt się nie bawi. Na, na, na. Nic się nie dzieje. Jaki tu spokój. Na, na, na. Nic się nie dzieje. Na, na, na. Nikt się nie bawi. Na, na, na. Ja mógłbym tak z tobą milczeć całe życie. O wiele lepiej się rozmawia. Od razu.
No to dobrze, to nie rozmawiaj tak.
No żartuję, no.
Beznadziejną.
Już Maja, uśmiechnij się.
No co ty, czuję się beznadziejnie.
Schowaj już.
Wiesz.
No Jezu, jesteś taka mokra, no to chyba dobrze. Chyba dobrze, że jesteś mokra. Już tak z prawej strony się bardziej spociłaś. Musisz bardziej z lewo z biodra. Jezu, no żartuję, no przestań już, dobra. Jesteś miłością mojego życia, nie możemy się tak kłócić. O, o. Ach.
Okay. Can you grab in the bag?
Yeah. Już lepiej trochę?
Nie. Nie chcę się słyszeć.
O Boże. A kiedy będzie lepiej?
Nigdy.
<laughs> Nigdy już. Na zawsze już jest.
Ja jestem wampirem energetycznym, sorry.
<laughs> No nie jesteś przecież.
Oczywiście, że jestem.
Jesteś?
No sam tak mówisz.
To był żart przecież. A ja pamiętaj, że lepiej nie mieć humoru w Lizbonie niż w zimnej Warszawie. Ja jestem okej, i dla mnie to jest wszystko okej. Jestem oblany, to chyba po to na kajaki też jadę, nie? Żeby być, wiedziałem, że będę oblany, to chyba normalne. Jestem człowieku, zobacz, w Lizbonie, zaraz sobie usiądę obok, pa. Zobacz, jak zajebiście. Telefon mi upadł, ale będę udawał, że... A jest rysa jednak, kurde. Ale udaję, że się nic nie stało, żeby dziadek pomyślał, że... Bo nie lubię, jak ktoś myśli, że mi się coś stało. Za minutę mamy Ubera. Myślisz, że nas puści takich mokrych? Dobra, chodź, wstawaj. A mogę ci wymasować stopy? O Jezus. No księżniczko, ona jest najpiękniejsza na świecie.
No to się
Dobra, to już się nie odzywam. Wyglądasz jak jakaś fasola. Krótszy chłopaki stream będzie jednak, bo nie wyglądam jak jakaś fasola na pewno. Polecimy do Dubaju.
To ja wysłałem.
<laughs> Co nagle?
Szczerze, musisz się jeszcze trochę.
A co się śmiechasz nagle? Helikopterem się przelecimy. Na jakimś jachcie sobie popływamy przy blasku księżyca. O, już widzisz, jaka jesteś uśmiechnięta. I po co się zamartwiać, jak tu się nic nie stało w ogóle? A co ty się tak śmiejesz tam teraz? A czemu ty... Nie jestem bankomatem. Jakbym był bankomatem, to Maja by miała swój samochód na przykład. A propos, no to właśnie plan jest, żeby kupić Mai... <laughs> Ale czemu ty pokazujesz bardziej? Wiesz, że oni lubią takie, wiesz, że są takie które lubią... Thank you very much. Ale wkurwiony był, jak zobaczył, bo ja miałem tą całą plamę mokrą. Co? A czemu ty tak mówisz?
No ja tak uważam.
Że jesteś dobra w łóżku?
Przestań!
<laughs> To muszę ci teraz przyznać, muszę ci tutaj pogratulować. Wiesz, jak się zaopiekować faniem. Wiesz, jak się faniem. O k***a! Ale pierdol małżą, chcesz powąchać? To był zły pomysł. Patrz, woda wyleci z tego, zobacz. Jakie to jest mokre.
A ja kamerkę miałem włączoną. Już jestem, kochani. Już, już, już jestem. Już, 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 już. Lekcja biologii. Już jestem. Spóźniony minutę zaledwie. No cóż, kochani, wyjmujemy karteczki. <laughs> Wyjmujemy karteczki. Nic, mówiłem, proszę się przygotować z chromosomów. Mówiłem, proszę się przygotować z chromosomów, wyjmujemy karteczki.
Dobra.
I piszemy.
Pytanie pierwsze, ja nie będę powtarzał dwa razy. Proszę zapisać od razu tak jak mówię, bo przypominam, że za rok macie maturę, a na studiach będą pisali dwa razy szybciej niż ja tutaj mówię. Od razu chcę to powiedzieć, żeby nie było później problemów. Pytanie pierwsze. Opisz, jak dochodzi do zapłodnienia u człowieka lub pingwinów. U człowieka lub pingwinów. Ale co mnie to obchodzi, że ty nie zdążyłeś? Co mnie obchodzi, że ty nie zdążyłeś? Pytanie drugie. Opisz. Nie, nie opisuj. Rozwiąż krzyżówkę genetyczną. Kobieta ma oczy zielone, mężczyzna ma oczy niebieskie. Szansa na oczy zielone u potomka. Procentowa, proszę to napisać procentowo, napisać, zrobić krzyżówkę. I to wszystko. Zaczynamy w takim razie.
Dobra, chodź. Ale ty jesteś teraz na żałobie, <laughs> widzę.
Masz.
Żałobę przeżywasz. Co ty taka jesteś incognito dzisiaj? No Majunia, no. Co? No miziaj nogą. No jest. Chodź. Dawaj.
Ten za daleko nie mam.
A, bo jesteśmy połączeni. Tam jest. Nie gadaj, że ty sam... Ja pier... Nie, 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 nie.
O.
Tu nie będzie klucza. Nie. Boże. Nie wiem.
Dobra, chodźmy.
No co chodźmy? Zamknęły się drzwi na zawsze. Trzeba teraz dzwonić do właścicielki, żeby otworzyła.
No dobra, no to napisz jej po prostu.
Otworzy nam jutro rano.
Ale to jest moja wina?
Nie, kurwa moja.
Ja myślałam, że masz klucze w ręce.
No dobra. Piszę do właścicielki. No nie otworzysz tego, jest zatrzaśnięte.
No dobrze, ale to nie jest moja wina.
No ale czy ja mówię, że to jest twoja wina?
No tak, na mnie przeklinasz.
Moja to jest. Nie, moja wina to jest. Hello, I have apartment in your apartment. I mean, I'm here and I locked the key in that I locked door and key inside. Is it possible to open that?
But you left the key at the lock inside?
Tak.
Yes, I left the key inside.
From inside? Or is it on the table or something?
No, it's in the lock. Okay.
But the key it's in the lock from inside. That's it.
Yes, it's in the lock from inside.
It's in the lock. Okay. Just let me call someone to see how many times does it take to go there, okay?
Okay, okay, thank you. Ja ślusarz.
Nie można wypchnąć tych kluczy? Jakąś wsówką?
Da się, ale ja potrzebuję jakiegoś druta. Daj mi druta jakiegoś.
Nie mam nic.
No to idź po druta, proszę cię, pójdź po druta jakiegoś, błagam cię.
Nie krzycz na mnie.
Nie krzyczę, proszę pójść po druta. Zrób to.
Ale skąd ja mam ci wziąć?
Nie wiem, ogarnij to, pójdź gdzieś. Proszę cię, pomóż mi.
Da się co zrobić, na pewno da się wypchnąć, tylko trzeba druta. To... Don't call anyone yet. Daj. No ja muszę przekręcić to tam w środku. Maja. Potrzebuję druta, Maja. Słyszysz? Druta. Słyszysz?
Nie, głucha jestem.
No to pójdziesz, proszę? Druta, jakiegoś druta.
Tak, głucha nie jestem.
Nie, tam jest blokada od tyłu, tego nie zrobisz tu nic. Nie wypchasz tego, tam jest blokada od tyłu. Pamiętam, tam trzeba było odchylić najpierw, żeby przekręcić klucz. Jest jakiś włamywacz czy ktoś? Poważnie teraz pytam, bo ja o chuj zaraz. Szukam itemków, kurwa, bo to trzeba... Nie wiem, jakiś drut czy coś. O, nie ma nic tutaj na ziemi. Czekaj, może w jakimś sklepie. Czekaj, gdzie tu jest sklep? Hello, do you have maybe wire? Drut, like... Because I stuck a key in door and I have to push it. Please, I will buy something. Do you have maybe some metal something? Can you show me this? Scissorik? No, up a little bit. Scissorik. Yes, for 1 second.
This is a wine opener.
Ah, no, no, no. Okay, thank you.
Ja przepchnęłam klucze.
Jak przepchnęłaś?
Normalnie.
Jak? Serio przepchnęłaś? I wypadły? Ja ty jesteś zdolniacha. Zajebałeś łbem? I wypadły? <laughs> Nie pierdol. <laughs> Nie gadaj. <laughs> Kurwa. Nie no, nie gadaj. Cześć, dzwonię.
Hello.
I push the key and I just need a key to open now.
Okay, the key fall inside. That's it.
Yes, yes, yes.
I'm on my way to there, and I have another key, and I will open it. Okay.
Okay, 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 yes, thank you.
Okay. See you in a while.
A, to stąd tego druta zjebał.
Za ręce mi się trzęsą ze stresu.
Ale co to? Boże.
Przepchnęłam, wypadły.
No jak?
Wypadły.
Na pewno?
Leżą. Tak. Nie byłoby takiej sytuacji, jakbyś po prostu zareagował normalnie, a nie krzyczał i po prostu unosił.
Ale ja mam i...
I tyle. Zatrzasnęliśmy się, wypchnęłam ten klucz, gościu otworzy i tyle. Musiał się unieść jak nie wiadomo co.
Okej, czyli ty możesz się złościć, będąc na kajaku i oblewając mnie w ramach zemsty, a ja nie mogę.
Ale widzisz, ja nie mogę.
Jeszcze, dobra, nie wiem, nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu.
No nie ma sensu.
No i nie ma sensu. No dobra, to moja wina, to moja wina, masz rację. Przepraszam cię.
Nie, powinieneś się po prostu nie unosić.
Moja wina w takim razie, przepraszam cię za to.
Nie, nie umiesz rozmawiać.
Maja, jak już zerwiesz z tym palantem, to pamiętaj, że ja się toba zawsze zaopiekuję, jestem bezrobotny i mieszkam z rodzicami.
Hello. I'm really, really sorry. Seriously, I'm really sorry.
Okay, no problem. Hello.
I thought that she had the keys and I, you know, and I just...
Okay, no problem. When I need, I will call you then.
Yeah, she was so desperate that he just...
Because sometimes it stays from inside and it is not possible to push it, and then I cannot <laughs> open it.
Yeah, understandable. Really sorry for your time, sorry for your time.
By the way, do you know at what time will you leave tomorrow?
5 a.m. I think.
Oh, okay.
Yeah, because we have flight at 7.
Okay, just leave the key inside, not there.
Yeah, <laughs> yes, now we know that. Thank you. Pierdolone klucze. Dobra, pójdę ci kupię jedzenie. Dobra? Moja wina, moja wina. Teraz się zreflektowałem, to była faktycznie moja wina. A zareagowałem impulsywnie, bo taki jestem. Dobra, to zostawiam ci klucze. Dobra? Moja wina to była. Moja wina, nie powinienem się wydrzeć. Nie powinienem się wydrzeć. Thank you very much. Sorry.
Okay. All right.
Bye. Ale semerola sprawił ziomek. Ja pierdolę, tego to stać. Dobra, kupię Mai coś do jedzenia. Ej, McCrispy Cheddar Bacon, tego nie ma w Polsce. CBO to jadłem, Big Arch nie ma w Polsce. Big Tasty nie ma w Polsce, ale nie lubię. 10 McNuggetsów za 4 euro. To jest 9 euro za kanapkę, myślisz, że to się opłaca? Ej, dobra, którąś z tych muszę wytestować. Albo Big Arch, albo McCrispy. Czekaj, zobaczę, co tu jeszcze jest. Ty, zupa nawet jest. Testujemy to? Biorę zupę. Ja pierdolę w McDonaldzie. Big Arch i daję to. Ty, a co dla Mai byś dał? No ona mi nie odpisze teraz, będę musiał coś wykminić. Kupię nuggetsy. Chicken bacon, tego jeszcze nie jadłem. No żeby też, wiesz, żeby nie było za dużo, bo na diecie jestem. I wezmiesz sobie wrapa z cheese'em. Dobra, Big Arch, zupa, McCrispy, 20 McNuggetsów, chicken bacon, snack, McWrap. Jeszcze muszę kwiaty kupić, no. Dobra, później to ogarnę. A nie, bez sensu kwiaty w sumie, teraz sobie pomyślałem. Bo przecież kwiaty, jak kupię, no to jutro będzie musiał w samolocie je targać. Thanks. Ej, poważnie zupę w maku będę jadł. Kumasz? Co to jest? Czemu to jest fioletowe? Ej, ja nie wiem, czy zupa z maka, ja nie wiem, czy to jest w ogóle bezpiecznie jeść, szczerze. Co to jest w ogóle? A, to jest fasola. To jest fasolowa jakaś. Czekaj, to jest wszystko, już to smaku nie ma. Dobra, nie, niejadalne.
Nie wiem, obrzydliwe to było. Smakowało dosłownie jak nic i na końcówce jakieś było gorzko-kwaśne. Nie wiem, co to jest. I to nawet nie była fasolowa, ja lubię fasolową. Szczerze? Jakby ktoś powiedział, że są żygi, to bym się nie zdziwił. Tylko pytanie teraz, co chłopaki byście kupili na przeprosiny? Hello? Excuse me, do you have charms? Something like... Okay. I don't know, like whatever you have.
This is from Portugal. This is about travel in general.
These are silver, right? Okay. Which one do you prefer, if you would take? For apologize, girlfriend.
Ah, then it's better to choose some ring.
It's later. For now, I just want to buy. Yeah. Which is like the prettiest for you, prettiest. The prettiest for you, like prettiest from this.
From this.
Yes. Oh, or maybe turtle?
Yeah, The same in pink color.
Okay, just give me that.
Bright pink.
Oh, yeah. That would be better, yes. 450 zł. To może ja już się od razu oświadczę, jak już tyle wydałem. Okay, thank you very much.
And your receipt.
Thank you. Certyfikat autentyczności dostałem. Ja ty człowiek. Dobra, teraz trzeba iść na dziewczyny z tym, żeby wiedziały, że jestem dobrym. Nie no, dobra, wracamy na Hawirę. Nie. Kupiłem ci jedzenie. Na przeprosiny. A ty wiedziałaś! Na przeprosiny ci dałem. Co to jest? Taka drobnostka. 5 stów. Co to k***a jest? Dwa kotlety, mordo. Na dole jakaś cebulka prażona, proszę ja ciebie. Ser, cebula, sałata.
Mama będzie wściekła, że zabrałeś jej miejsce na bransoletce. <laughs> Bo to był jej pomysł, żeby mi dokupować te charmsy.